Dobra.
To tak, Maciek mówi zdanie, my się wtedy śmiejemy, Dyziak, tak? Ty się po chwili zaczynasz śmiać.
<laughs> Blog Forum, drugi dzień konferencji. Wszyscy jesteśmy tu legalnie, bo mamy znaczki od czerwone pieczątki, które wyglądają jak poparzenia <laughs> nadane przez organizatorów. <laughs> Oznaczono. Brand, zresztą nazwa brand. O, właśnie będziemy gadać o brandzie. Nazwa brand pochodzi właśnie od tego, jak kowboje znaczyli kiedyś swoje bydło. <laughs> Więc a propos bydła, <laughs> jest ze mną 2/3 zespołu Matura to Bzdura. Panowie, rozpoczyna się niedługo nowy sezon. Co nowego w odcinkach? Zacznijmy najpierw od Matury to Bzdury.
Od Matury to Bzdury, więc jeszcze żyje jak najbardziej.
Bo to jeszcze żyje?
2 tygodnie temu skończyliśmy pierwszy sezon. Mówię wcześniej właśnie poza kamerą, że przypomina to trochę telewizję. No i rzeczywiście YouTube wprowadza coraz więcej funkcjonalności telewizji. Na przykład jest taka funkcjonalność zwana programy. Także są realne programy, które są podzielone na sezony, klipy dodatkowe, wszystko idzie w stronę właśnie telewizji i YouTube rzeczywiście inwestuje w coraz bardziej profesjonalne produkcje, także to...
Bo ten taki cykl też telewizyjny wiąże się właśnie z sezonowością, tak? Zaczynamy nowy sezon. No wy akurat chyba musicie później zaczynać gdzieś rok studencki się tam jakoś zaczyna, tak? To jest od tego uzależnione, czy?
Znaczy, zaczęliśmy 22 października, zaczęliśmy wtedy, bo zaczęliśmy w kwietniu i ledwo się wtedy wyrobiliśmy, także tak to było. Natomiast no, teraz musimy mieć trochę przerwy, zmieniamy troszeczkę formułę, będzie duża premiera 28 października, także dużo się będzie działo.
Aha, widziałem.
<laughs>
Pozdrawiam. Tych, co tam wiedzą.
Wcześniej pokazaliśmy właśnie, co będzie na początku, takie fajne takie połączenie będzie pewne. Także no dużo niespodzianek nie chcemy zdradzać, bo chcemy po prostu jak największą zbudować napięcie.
Ale na pewno warto wspomnieć o tym, że troszeczkę niektóre z odcinków będą wyglądały inaczej. Chcemy wprowadzić kilka innowacji oraz no, szykujemy pewną niespodziankę, która na pewno się spodoba ludziom, jeżeli chodzi o wejściówkę naszego nowego sezonu.
Okay. Pewnie macie
To można powiedzieć, że na początku każdego odcinka, przed animacją naszą wyjściową, będzie jeden z naszych gości, który będzie właśnie pozdrawiał nas i zapraszał do odcinka i jego będziemy puszczali. Będą to ludzie, którzy mają różne talenty, będą to po prostu fani, którzy coś nagrali, różne ciekawe.
Również poprosimy ciebie, żebyś dla nas nagrał taką wejściówkę, będziemy naprawdę happy.
Dacie mi suba, to <laughs> no właśnie, pogadajmy o subach, a właściwie o pieniądzach. Funkcjonujecie, właściwie tak, funkcjonujecie na YouTubie, strona internetowa, strona na Facebooku, ale główny wasz content jest wideo, więc pewnie YouTube. Jak zarabiacie? Czy zarabianie na programie partnerskim, z tego są jakieś pieniądze? Jak jest? Nie musicie podawać kwot. Chodzi mi głównie o kierunek inwestowania. Brand, firma, jakiś produkt, program, jak on się sprzedaje na YouTubie, czy jak go sprzedać w internecie.
Znaczy nie każdy ma, że tak powiem, produkt, w sensie swój program sprzedawalny dla firm. Na przykład gameplay ciężko sprzedać, czy właśnie jakieś materiały, które się bierze z internetu i jakby nie do końca należą do ciebie. Natomiast
Tego typu gameplaye, czy gdzieś tam takie recenzje, to raczej można Wyciągnąć coś od sponsorów, gry do recenzji, tego typu, ale to daleko od zarabiania, tak?
Znaczy nie, jeśli ma się wyświetlenia, da się w Polsce paręnaście kanałów w Polsce, które zarabiają tylko z YouTube'a. Pewnie robią też inne rzeczy, ale mogą się utrzymać tylko z YouTube'a, także da się zacząć zarabiać na YouTubie. Te stawki jeszcze są niskie w porównaniu ze Stanami, ale właśnie program partnerski funkcjonuje od dopiero lutego czy stycznia, także spokojnie te pieniądze wchodzą, tak jak wchodziły parę lat temu właśnie w blogosferę, tak wchodzą teraz w sferę wideo, w sferę YouTube'a, także te pieniądze się jakby powiększają. Co do sponsorów, tak, mamy dodatkowych sponsorów, między innymi Krop, koszulki Kropa i ubrania Kropa. Naszym sponsorem tytularnym jest Gzela, są to kiełbaski, parówki, wszystkie takie fajne wędliny. Robimy grille dla fanów na plaży, także wszyscy to doceniają. Jest to coś, co my jemy, kabanosy jako studenci i tak dalej, nasze pożywienie. Także trzeba te rzeczy łączyć, aby wyżyć.
Czyli a Matura To Bzdura to jest dochodowym teraz programem? Mówię tylko o Matura To Bzdura, bo pozostałych...
Matura To Bzdura jest to program dochodowy, sami się utrzymujemy, nie mamy żadnego inwestora, nie mieliśmy jakiegoś wcześniejszych funduszy, jest to w całości nasze i dzięki sponsorom plus właśnie reklamom z YouTube'a jesteśmy w stanie utrzymać.
Okej, bo ruszyliście niedawno z Knockoutem, było i kilka już odcinków, tak? Okej. Knockout TV, program przygotowany bardzo pod konkretną markę, pod sponsora, pokazujący wykorzystanie. Ludzie tam skanują, Kuba skanuje kody, sprawdza ceny. Jesteście zadowoleni? Kurczę, nie odpowiedzi mi na to pytanie. No ale dobra, jak <laughs> jesteście zadowoleni albo sponsor jest zadowolony z waszej współpracy?
Sądzę, że jak najbardziej. Robimy kolejne odcinki. Bardzo mało osób właśnie korzystało z aplikacji mobilnej i właśnie w ogóle ze skanowania kodów.
Nie wiedziało pewnie.
Tak. Ale nie mówię nawet o samym aplikacji Knockoutu, ale ogólnie o tym, że można skanować kody przez różne aplikacje i dostawać właśnie wyniki, zobaczyć, gdzie wokoło są tańsze produkty podobnej ceny i tak dalej. Także idziemy do dużego sklepu.
Wiemy, na czym to... Nie, Mediafanowi tam, wiesz, oni mają save-upy, knockouty, tam aplikacje, znaczy wiem, że chyba macie. Chodzi mi o to, czy udało się przerzucić konwersję, waszą oglądalność i popularność na popularność Knockout TV. Wiesz, czy ci, którzy oglądają Matura To Bzdura w takiej ilości, tam 500-600 tysięcy, jaki ich procent przeszedł do Knockoutu?
Znaczy o dokładnych procentach znaczy nie mogę powiedzieć, ale tak, ludzie przychodzą, korzystają, dostają właśnie informacje od fanów, że
To znaczy, wiesz, ja wiem, że to jest niemożliwe, żeby te 600 tysięcy... Nie, ile macie rekordowy odcinek Matury to Bzdury?
Matura To Bzdura?
900 tysięcy.
No 900 tysięcy, ale to jest odcinek wydany jakoś tam luty.
Najdłuższy, okej.
A na przykład z Knockoutu najlepszy odcinek ma ponad 200 tysięcy, więc jakieś przełożenie jest.
No i jest 200 tysięcy i odcinek jest 31 sierpnia, czyli ma teraz jest połowa, to jest ma półtorej miesiąca. Także też te odcinki się sprzedają. Bo to jest takie bardziej, część jest właśnie dla fanu, rozrywki, część jest właśnie edukacyjna i właśnie, która ma pokazać, jak można taniej korzystać z internetu i jakby To po części też jest sukces matury, model matury, czyli dajemy rozrywkę, ale też są z tego jakieś wnioski. Tak samo jest w nokaucie, dajemy rozrywkę, ale pokazujemy, jak taniej i bezpiecznie kupować w internecie, bo jednak ludzie tego nie wiedzą.
Ale dostaliście po takim po nokaucie dużo hejtów. Ja mam wrażenie, że polska vlogosfera, tak, wiem, Buraczku, to jest show, że polska vlogosfera jest jednak, no jest taki syndrom Polaka, psa ogrodnika, to już robią dla pieniędzy, są skończeni, tu zarobią więcej ode mnie. Gdzieś tam się spotyka, bo wy macie jakby model biznesowy od początku, tak? Jesteście przedsięwzięciem biznesowym, wykorzystujecie YouTube, nie boli to innych blogerów, vlogerów, że robicie coś więcej, popularnie, jeszcze z tego macie kasę. Jak te relacje z vlogerami wyglądają?
My się bardzo lubimy z vlogerami, byliśmy ostatnio właśnie na całej takiej konferencji poświęconej vlogerom w sierpniu. Znamy się z krytykiem, znamy się, no właśnie w sumie to czy lubią nas vlogerzy, to będzie widać w pierwszym odcinku drugiego sezonu, ale znamy się bardzo dobrze właśnie z krytykiem, z Dudulem, z JJ Jokerem, z wieloma kanałami, u których utrzymujemy relacje, także i powiem ci szczerze, że część osób hejtuje, która nie rozumie, że trzeba z tego zarabiać, ale bardzo dużo osób się do nas odzywa, bardzo dużo, które właśnie produkuje content, tych producentów, a nie takich po prostu hejterów, którzy tylko oglądają i się pytają, jak więcej można zarobić. Czyli jest ta logika, że okej, jeśli ja z tego coś zarobię, mogę tam się w pełni poświęcić, a każdy chce zarabiać na swojej pasji. Ty to robisz, my też to robimy, więc ludzie do tego dążą. Więc ten, komu zależy na produkcji wideo, chce z tego zarabiać. I to jest dobre, to jest naturalne.
Okej, czyli mamy tak, obgadaliśmy brand Matura To Bzdura, obgadaliśmy brand Knockout TV, jest jeszcze brand Kuba Show.
Kuba Show.
Kuba Show, tak? Kuba Show jest takim jakimś kołem ratunkowym, czy takim trzecim brandem zabezpieczającym? Jak to wygląda?
Ja bym powiedział raczej, że to jest sposób na to, aby Kuba mógł się wypowiadać, zarówno jako wideobloger, ponieważ tak, stał się marką i tego brakowało, ponieważ Kuba no nie mógłby w Matura To Bzdura nagle prowadzić oddzielnego wideoblogu.
Bo też stał się marką, nie?
Matura To Bzdura ma swoją formułę, a Kuba no, ma więcej do przekazania, widzieliśmy to.
Nawet teraz rozpoczęliśmy nowy segment, w którym Kuba opowiadał najciekawszych wideo z danego miesiąca.
Danego miesiąca.
Sprawdzony sposób na popularność. <laughs>
Tak, ale to czy to jest popularność? Fakt.
Nie, to nie jest mój zarzut, po prostu jest to pewien mechanizm, który się sprawdza w internecie. Nie krytyk, krytyk również na tym bazuje, prawda?
Tak, tak. Ale jakby, znaczy w sumie ideą, którą właśnie to Kuba zaproponował ten segment, było to, że my siedzimy na YouTubie, my wiemy, co jest popularne i właśnie ja i też właśnie Kuba to zauważyliśmy we trójkę, że przysyłamy linki znajomym, oni nie znają tego śmiesznego kotka, takiego jakiegoś gościa, który się tam wywalił na deskorolce i tak dalej, i tak dalej. A my to znamy, więc chcieliśmy po prostu w krótkim właśnie rzucie raz na miesiąc pokazać znajomym te właśnie najlepsze rzeczy. To była taka idea.
Okej, to mamy trzeci brand, jeszcze gdzieś tam czwarty się tam szykuje.
Czwarty się szykuje, jest to domena 59tube.com, 5 i 9 jest to cyferkami.
Będzie nowy portal, mocno związany z wideo. Jeszcze nie możemy powiedzieć, co to jest, ale sądzę, że za miesiąc, półtora to wystartuje. Pojawił się już pierwszy zwiastun reklamujący to. To nie będzie taki program jakby ostatnie, ale powiązany z wideo, także są już pewne podpowiedzi, czym on jest, ale nie możemy tego ujawnić.
Okej. A tu gdzieś się kręcili, już chyba pojechali chłopaki z Lekkostronniczy. Byliście na ich prezentacji? Czy ona jest gdzieś ich, nie wiem, podejście, trochę mówili o modelu biznesowym, jest gdzieś tam blisko was, kontakt z fanami, odpisuje się na każdy mail i tak dalej, i tak dalej.
Odpisywanie fanom jak najbardziej. Natomiast sądzę, że się...
Oni mają lekkostronnicze piwo, wy macie zlot fanów tam.
Mamy grille.
<laughs>
Są pewne rzeczy, które są podobne u nas.
Nie no, na pewno warto utrzymać kontakt z fanem, to jest bardzo ważne. Fani nam dają dużo pomysłów, czasami coś nam się na stronie popsuje, od razu dostajemy mail, hej, coś się popsuło, naprawiamy to, także pewne błędy byśmy nie zauważyli przez parę dni, gdyby nie fani. No i rzeczywiście wiadomości od fanów, ten cały właśnie informacja zwrotna jest bardzo fajna.
Dobra, dzięki za rozmowę, czyli właściwie muszę zmienić mój początek. Nie rozmawiałem z 2/3 zespołu Matura To Bzdura, tylko właściwie z takim małym koncernem <laughs> multimedialnym, uruchamiającym kolejne produkcje, a być może wkrótce cały własny kanał TV. Dobra, dzięki panowie, do zobaczenia. Do zobaczenia na YouTube przy dawaniu łapek. <laughs>
Okej. <laughs> Hej.